Cześć, jestem Ola i dzisiaj Was nauczę, jak się robi motyla. Najpierw krzyżujemy nitkę, żeby był tu krzyżyk. Teraz zakładamy na kciuk i mały palec. A w środkowym palcem ciągniemy tą nitkę. Tak samo z drugą ręką. Ciągniemy środkowym palcem tą nitkę. Teraz małym palcem bierzemy pierwszą nitkę od nas. Motyl gotowy.
Yeah!